Proszę Państwa, jednym z trendów, o którym usłyszałem przynajmniej dziesięć lat temu, było to, że będziemy wszyscy wszędzie cały czas nagrywani. I, i to nie chodzi o ten moment, ale o to, że jadąc samochodem, będąc na konferencjach, yy, przebywając w galeriach, w centrach handlowych, wszędzie jesteśmy, wszędzie jesteśmy nagrywani. To zjawisko yy, sprawia, że nasze funkcjonowanie staje się coraz bardziej obecne w sieci, coraz bardziej jesteśmy tutaj śledzeni, jeżeli chodzi o naszą aktywność. I przypuszczam, że jeden z Państwa już dzisiaj zamieścił na Facebooku zdjęcie z dzisiejszej konferencji, czy z dzisiejszego miejsca, chwaląc się swoim znajomym. I te zjawiska, proszę Państwa, są niezwykle obecne i traktowane przez wizjonerów edukacji jako pewne kierunki, pewne trendy, które wyznaczają nam zupełnie nowe myślenie o, o szkole, o tym, w jaki sposób powinniśmy uczyć. Dzisiejszy temat, który Państwu chciałem zaproponować, to jest właśnie dostrzeżenie tej przestrzeni edukacyjnej nie tylko w tej przestrzeni akademickiej, nie tylko w tej przestrzeni szkolnej. Jak wiemy, uczymy się w każdym miejscu w tej chwili. I to włączenie tych różnych przestrzeni do tej edukacji jest dla nas ogromnym wyzwaniem. I to, co dzisiaj się, o czym dzisiaj będę Państwu opowiadał, pięknie, idealnie wpisuje się w całą koncepcję tego projektu, dlatego że mówienie o przestrzeni wirtualnej, o tej pracy w chmurach, mówienie o tym, żeby Państwa motywować i, i, i wyposażyć w taką umiejętność motywowania nauczycieli do dokonywania tych zmian, mówienie o tej nowej roli nauczyciela i o coachingu, to wszystko wpisuje się w ten zupełnie nowy wymiar edukacji, nowy format edukacji i te redefinicje i szkoły, i nauczyciela, i dydaktyki chciałem dzisiaj Państwu przedstawić. Zaczynając te rozważania o tej przestrzeni, przede wszystkim myśleniu o tym, żeby włączyć to nowe myślenie o, o edukacji, podjąć się tych nowych wyzwań, należy rozpocząć od dwóch bardzo ważnych pytań, kluczowych pytań. Pytanie pierwsze to jest dlaczego? Dlaczego mamy tą zmianę wprowadzać? Dlaczego mamy myśleć o tej szkole inaczej? Dlaczego mamy zacząć poszukiwać nowych rozwiązań? Dlaczego mamy śledzić te trendy, które się pojawiają wokół nas? Dlaczego musimy sobie faktycznie wyzwalać tą motywację do działania? I to jest, to jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie to jest pytanie po co? Po co to wszystko robimy? Czemu ma to służyć? Jaki ma to mieć cel?
Pozornie wydają się te pytania identyczne, tożsame, ale jeden mówi o powody, o przyczyny, a drugi mówi o skutki tego, co, co będziemy, co będziemy robić. I z drugiej strony też wydaje się, że to jest pytanie, na które znamy, na, na pytanie to znamy odpowiedź. Wydaje się, że, że one są dla nas oczywiste, ale tak na dobrą sprawę od tego zaczyna się motywowanie nauczycieli, motywowanie siebie samych, współpraca z rodzicami, rozmawianie z nimi o tym, dlaczego i po co chcemy dokonywać tych, tych zmian w naszej szkole. I to pierwsze dlaczego to jest zdefiniowanie pewnej sytuacji, w której się znaleźliśmy. To jest to, w czym funkcjonujemy, to, że mamy takich, a nie innych uczniów. Mamy pokolenie różnie nazywane, tu mówimy o pokoleniu milenijnym, o pokoleniu Google, mówimy o pokoleniu Y. Te etykiety jak gdyby pojawiają się w każdej chwili, pojawia się też pokolenie Z, czyli pojawia się pewna kategoria uczniów w naszej szkole, yy, która w pewnym sensie ma ten wspólny, yy, wspólne nawyki, które zostały ukształtowane przez technologię. Badacze amerykańscy, badacze kanadyjscy, badacze już w tej chwili europejscy, między innymi o tym mowa też jest w alfabecie Wagenhofera. Mowa też jest w książce Hittera, którą Państwo dostaną. Jest właśnie o, o tym pokoleniu, które pojawiło się w naszych szkołach, które zostało ukształtowane, którego nawyki zostały ukształtowane poprzez tą technologię i które pozwalają nam już je zaobserwować dzięki badaniom neurobiologii i, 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 i badaniom nad mózgiem. I to, to, to z kolei wyznacza przed nami pewne wyzwania. Oni też, ci badacze, formułują takie kategorie i portrety tego pokolenia. <clears throat> Najbardziej znany jest ten sformułowany przez Donalda Scotta, tego, który, który wymienia osiem takich cech tego, tego pokolenia, które, którego potencjał jest bardzo często niewykorzystywany, a, a, a też bardzo często odbierany jako przez nas jako pewien deficyt tego pokolenia, jako brak pewnej kultury uczenia, a to wszystko wynika, ta szybkość, ta prędkość, to domaganie się ciągłe, to dyskutowanie z nami jest właśnie efektem kontaktu z tą technologią, tego, tego częstego kontaktu i to traktowane jest jako siła tego pokolenia, które warto w tych nowych, nowych naszych szkołach, naszych przestrzeniach wykorzystać. Wykorzystać po to, żeby zacząć zmieniać tą, tą naszą dydaktykę. Oczywiście zmienia się ten model gospodarki, na, na ten, ten, ten świat, którego, do którego przygotowujemy tych uczniów, to nie jest świat, do którego przygotowywano jeszcze mnie. Ten świat to już nie jest taśma fabryczna, w której człowiek uczy się i musi wykształcić sobie określone umiejętności, właśnie takiej samodyscypliny, takiej organizacji, ale czegoś więcej. Potrzeba kompetencji, które określamy często kompetencjami miękkimi, kompetencjami społecznymi. I tego brakuje w tych <clears throat> nowych postawach, czy, czy tego się domagają też współcześni pracodawcy. Pamiętajmy o tym, że, że ci uczniowie będą, nasi uczniowie, będą funkcjonować w drugiej połowie dwudziestego pierwszego wieku. Oni będą funkcjonować w świecie, którego trudno w tej chwili zdefiniować. Ten świat przez Baumana określany jako światem ponowoczesnym, właśnie z tym takim relatywizmem, tą ciągłą zmiennością, ciągłą zmianą, nieustającą i, i tym relatywizmem też wartości, i tych stylów uczenia, i tego braku kultury. Bauman twierdzi wprost, że, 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 że kończy się jak gdyby element właśnie związany z taką tradycyjną, tradycyjną nauką. I to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego? Dlaczego mamy, mamy szukać tych nowych rozwiązań, nowych wyzwań i, i zmierzyć się z tymi wyzwaniami? Ale to pytanie ważniejsze jest też po co? Po co to robimy? Czego my oczekujemy od tego społeczeństwa, od tych przyszłych naszych uczniów, co, jak chcemy, żeby oni funkcjonowali, jakie oni mają mieć cechy, jakie mają mieć nawyki, jakie mają mieć postawy. I tu warto zdefiniować kilka podstawowych postaw i, i umiejętności, określamy tutaj w takiej kategorii kompetencji, jako istotne, jako, jako niezbędne. Potrzebujemy przede wszystkim tego społeczeństwa otwartego, przedsiębiorczego, samodzielnego, współpracującego, zaangażowanego, potrafiącego sobie organizować czas pracy, potrafiącego przejąć odpowiedzialność za to, za to zadanie swoje. W związku z tym miejscem, najlepszym miejscem do kształcenia, do rozwijania takich postaw, właśnie ludzi kreatywnych, odpowiedzialnych, samodzielnych, współpracujących ze sobą, jest w szkole. I, ale również w tej szkole zmienia się cała ta, ta, ta sytuacja i ta przestrzeń, dlatego że ta szkoła wychodzi poprzez tą, przez istnienie kolejnej przestrzeni, w której odbywa się w naturalny sposób edukacja. Edukacja nie tylko naszych uczniów, ale nasza. My również już nie musimy przychodzić do szkoły, żeby czegokolwiek się uczyć. My również nie musimy być tylko i wyłącznie w takich zgromadzeniach stacjonarnych, żeby odbywać nasz, żeby się odbywał ten nasz rozwój. Stąd tworzy się pewną koncepcję szkoły, można było powiedzieć, hipertekstowej, czyli tego przechodzenia z tych różnych przestrzeni i ciągłego tej, tej zmiany. Tutaj mówiąc o tej, o tej szkole hipertekstowej, można powiedzieć szkoła taka hybrydowa, która, która łączy w sobie te, te przestrzenie. Te przestrzenie oczywiście to jest ta przestrzeń tradycyjna, szkolna, akademicka, rozszerzona o tą przestrzeń społeczną, publiczną. To są te wszystkie muzea interaktywne, to są centra nauki Kopernik tego typu, to są wszelkiego rodzaju inkubatory technologiczne, to są teatry, muzea to i, i kina. To jest przestrzeń, która istniała, była obecna w szkołach naszych, ale była obecna w sposób bardzo często incydentalny, okazjonalny, przy okazji jakichś wycieczek. W tej chwili staje się ona dostępna i, i powszechnie i ta edukacja odbywa się w taki naturalny sposób również w tych miejscach, dzięki właśnie chociażby tym elementom interaktywnym, tym elementom takim multimedialnym. Czyli to jest ta przestrzeń społeczna, ale jest, wchodzi jeszcze, jeszcze większa przestrzeń, większa przestrzeń, jeżeli chodzi o zasoby, o, o tą wartość tych, tych zasobów. To jest ta przestrzeń wirtualna. To są te trzy przestrzenie, które zaczynają tworzyć wspólną, jedną przestrzeń dzisiejszej edukacji, dzisiejszej szkoły, tego miejsca, w którym odbywa się edukacja. Stąd przemieszczanie się po tych przestrzeniach, przychodzenie właśnie jako takich hipertekstach. Będąc w klasie możemy jednocześnie przenieść się do muzeum wirtualnego, przechodzić dzięki właśnie sieci wirtualnej i jednocześnie uczestniczyć w zajęciach w takich centrach nowoczesnej nauki, <clears throat> obserwatoriach, astronomiach i tak dalej. To są, to są te, te przestrzenie definiują nam właśnie nowy wymiar, wymiar szkoły, nowy wymiar tego, tego tradycyjnego miejsca edukacji. Tu mają Państwo zresztą cały czas przykłady szkół, w których szkoły, w których pracuję, w których prowadzę zajęcia, z, z uczniami, z którymi regularnie realizujemy te, te, te koncepcje i, i, i te nowe filozofie, właśnie tego, tego, tego nowego wymiaru. To, co się dzieje, proszę zwrócić uwagę, to na czym oparte jest to nowoczesne, nowoczesne myślenie o uczeniu się, nauczaniu, koncentruje się na takich, na takich elementach jak to indywidualne podejście do uczenia. Dzięki tym przestrzeniom, dzięki tym dostępom do zasobów sieci, do, dzięki mobilnej technologii, jako temu czwartemu elementowi, my możemy, my możemy ten proces indywidualizować. I to jest najważniejsze, najważniejszy <clears throat> element tej nowej edukacji. O tym zresztą mówi Hitler i o tym mówi alfabet Wattenhofera. Właśnie tej możliwości personalizowania tego, tej edukacji. Ten, ten, ten element związany z wymianą doświadczeń, to co wykazały też badania profesor Fatygi na Uniwersytecie Warszawskim, która pokazała, w jaki sposób ta młodzież się uczy, w jaki sposób oni ze sobą funkcjonują, do kogo się zwracają, kiedy potrzebują informacji będąc w szkole. Okazuje się, że tym pierwszym źródłem tych informacji jest kolega. Jak to zrobiłeś, gdzie to znalazłeś, pokaż, podeślij i tak dalej. Dopiero nauczyciel znajduje się na trzecim, czwartym miejscu, wskazywany jest przez, przez uczniów. W związku z tym też następuje zmiana tej roli nauczyciela. I, i w związku z tym to jest istotny element, że ta nauka odbywa się poprzez wymianę doświadczeń. Tworzy się te, te, te klasy właśnie w modelu międzyklasowym, międzyoddziałowym. Bardzo często rezygnuje się z takich typowych klas, gdzie uczniowie mogą się od siebie nawzajem uczyć, gdzie mogą się inspirować, gdzie mogą wspólnie podejmować się <clears throat> tej, tej realizacji tego projektu. Kolejną kompetencją i ważnym takim elementem w tym nowym podejściu do uczenia to jest właśnie samozarządzanie i kształtowanie tych umiejętności funkcjonowania w takich metodykach projektowych. To są Te modele, bardzo często biznesowe, oczywiście w takich formatach skonstruowanych na potrzeby edukacji, w których uczniowie uczą się funkcjonować w tych obszarach związanych z zarządzaniem projektem, zarządzaniem zasobami, czasem, zarządzaniem budżetami, zarządzaniem jakością, integracją. To są te elementy, które, które, które uczeń poznaje, dlatego że, że jego praca będzie właśnie polegała na podejmowaniu się takich wyzwań związanych z realizacją konkretnych projektów. W związku z tym musi ich umieć zaplanować, określić cel, powołać zespoły, określić zadania tych zespołów, określić ryzyko poszczególnych działań, stworzyć zasoby, określić te profile kompetencyjne tych, tych, tych członków zasobów. Uczniowie w ten sposób funkcjonują właśnie w tych nowych, nowych modelach dydaktycznych, właśnie w tej przestrzeni nowej szkoły, nowej szkoły, w której w skład wchodzą właśnie te przestrzenie akademickie, publiczna, społeczna inaczej <clears throat> również tak określana i ta przestrzeń wirtualna. W związku z tym pojawienie się tej nowej technologii, pojawienie się tych zasobów ma nam pomóc zredefiniować tą, tę, tę, tą edukację też na poziomie właśnie samej szkoły. Czym jest wtedy szkoła? To nie jest tylko zastąpienie czegoś czymś, to ma zmienić zupełnie jakość naszego funkcjonowania, sposób funkcjonowania tego ucznia. Stąd mówimy o redefiniowaniu szkoły, mówimy o redefinicji roli nauczyciela, mówimy o redefinicji samych metod nauczania. Kolejny przykład ze szkoły, kolejny sposób pracy uczniów właśnie w tych modelach dydaktycznych, które łączą w sobie te przestrzenie, te, to są te nowe dydaktyki. Słyszeli Państwo na pewno o odwróconych klasach, słyszeli Państwo o nauczaniu właśnie yy, wyprzedzającym tych odmianach, myślę, słyszeli Państwo na pewno o nauczaniu rotacyjnym i tak dalej. To są te nowe modele, które wykorzystują właśnie ten potencjał sieci yy, z jednej strony, ale przede wszystkim ten potencjał uczniów, tej umiejętności posługiwania się taką łatwością posługiwania się tymi, tymi nowymi technologiami, tymi nowymi narzędziami. Nowa funkcja w tym momencie tej technologii. Bardzo często ona postrzegana jest jako, jako ten substytut, że my zamienimy tylko ten, ten stary podręcznik na ten tablet, gdzie będziemy mieli cyfrowe podręczniki. Ale to nie chodzi o zamianę, o to nie chodzi o to, żebyśmy tylko mieli ten, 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 ten model właśnie zamiany tradycyjnego podręcznika na cyfrowy podręcznik, ale chodzi o to, żeby stworzyć narzędzie, które zmieni nam jakość pracy. W związku z tym tak się patrzy i definiuje te nowe, nowe działania i jakby nowe modele dydaktyczne, żeby przedefiniować i znaleźć dla tych technologii nową funkcję. Nową funkcję, która będzie odmieniała nam ten, tą jakość naszej pracy. I stąd właśnie <clears throat> pojawiają się te nowe modele dydaktyczne, które Idealnie wpisują się w koncepcję pracy w takich, w takich nowoczesnych formatach szkoły czy nowoczesnych przestrzeniach. Proszę Państwa, tu mamy coś, co jest ogromną siłą i, i to Państwo, Państwo już w tej chwili doceniają. Ta możliwość dostępu do, taka nieograniczona niemal, taka łatwa i natychmiastowa do ekspertów. Jeszcze do niedawna nie mieliśmy takiej szansy, żeby uczyć się od najlepszych właśnie w zasięgu jednego kliknięcia, czy, czy nie wychodząc z domu. Sztandarowym takim przykładem jest oczywiście na naszych zajęciach Ken Robinson, ale my mamy tych ekspertów dużo więcej. Mamy polskich ekspertów, mamy polskie blogi, mamy polskie kanały te, tematyczne, mamy polskich yy, propagatorów wiedzy, nauczycieli, którzy funkcjonują określani są bardzo często. Czy Gazeta Wyborcza ostatnio opublikowała właśnie taki ranking dziesięciu milionerów edukacyjnych, którzy właśnie dzięki temu, że ich odsłona ich kanałów tematycznych na YouTubie sięgała właśnie miliona, to milion kliknięć było, milion odsłon, milion, milion subskrybentów danego kanału. Tu mamy akurat jeden kanał Adama Hoffmana, chyba Adam Hoffman, ale każdy Hoffman Skifa się nazywa ten, ten kanał tematyczny. To jest idealny przykład właśnie, w jaki sposób uczeń zaczyna, uczniowie zaczynają docierać do informacji. Tomasz Rożek, kolejny milioner, który tworzy taki kanał Nauka to Lubię, niezwykle wartościowy, pięknie przygotowany, profesjonalny. Adam Gwiazda, kolejny przykład kanału tematycznego na YouTubie, kolejnego milionera, który ma już dwadzieścia, dwieście trzydzieści tysięcy fanów w sensie subskrybentów, którzy za każdym razem, kiedy dociera nowa, nowy materiał, zostaje przesyłany tym uczestnikom i generalnie tam jest zgromadzony cały, cała podstawa programowa z matematyki i dla, dla szkół podstawowych i gimnazjalnych. Teraz pytanie, proszę Państwa, od czego zacząć? Ci Państwo, którzy będą przechodzić te zajęcia ze zmiany, gdzie będziemy Państwu pokazywać narzędzia, które mają nam ułatwić to, to przejście, które mają pozwolić nam zmotywować tych nauczycieli do zmiany. Kiedy my mamy być źródłem tej zmiany, jednocześnie mieć w sobie tą energię, która za, zarazi tych, tych nauczycieli do tego, żeby, żeby chcieli, <clears throat> żeby chcieli zmieniać tą, tą edukację. My będziemy Państwu pokazywać, będziemy pokazywać Państwu, jak ludzie reagują na tą zmianę, w jaki sposób rodzi się ten opór, co ten opór, co, co z tym oporem można zrobić. I od czego zacząć, proszę Państwa? Przede wszystkim to podstawowe pytanie, mieć wizję tego. Żeby to nie było takie odbijanie się od ściany do ściany. Wiedzieć po co. Kupimy cokolwiek do tej szkoły. Zapytajmy się, po co nam to będzie. Co my z tego będziemy mieli. Znam szkoły, które kupowały, dostawały sprzęt bardzo drogi. Szkoły wrocławskie. I Postawiły to. No i, i teraz na, na siłę szukają jakby rozwiązań, szukają tego, tego modelu, który mogliby wykorzystać. Wcześniej nie zadając sobie pytania, po co to chcemy wdrażać, dlaczego my to powinniśmy już w tej chwili mieć u siebie. Znaleźć funkcję dla tych nowych technologii. To jest właśnie to <clears throat> podstawowe, żeby, żeby zobaczyć, że ta technologia ma zmienić jakość naszej pracy. To tak jak kupowanie maszyny do mycia naczyń, to tak jak kupowanie pralki. To nie miało zastąpić nam, to miało nam po prostu ułatwić pracę. To miało nam pomóc właśnie w podniesieniu tej efektywności, tej skuteczności naszej pracy. W związku z tym należy tutaj, tworząc tą, tą nowoczesną szkołę, rozpocząć ją od zbudowania wizji. Wydaje mi się, że gdyby była wizja narodowej edukacji, dużo łatwiej nam by było też przyjąć pewne zmiany, byśmy je bardziej rozumieli, byśmy wiedzieli, do czego zmierzamy, wiedzieli, jakie, do czego, po co ten cały trud. Brakuje nam tego i dlatego warto od tego znaleźć. I kolejnym elementem to ta, ta nowa technologia powinna wyznaczyć nam poszukiwanie tych nowych modeli dydaktycznych, po, po, pozwolić trenowanie i testowanie tych nowych zupełnie dydaktyk, które oparte są właśnie na takiej, tej koncepcji wykorzystania tych, tych przestrzeni. Czego potrzebujemy, proszę Państwa, żeby dotrzeć do tej szkoły, tej szkoły, <clears throat> która wykorzystuje tę, tą siłę tego nowego pokolenia, tego pokolenia dzisiejszych uczniów, tego pokolenia nowej technologii i, i, i tej mobilnej technologii, naszej eksperckości, naszych nauczycieli. To jest ten <clears throat> kolejny filar, który jest niezwykle potrzebny w tej szkole. Zupełnie w tym momencie inaczej zaczynają funkcjonować ci nauczyciele, zupełnie inne role zaczynają się pojawiać, zupełnie inaczej oni budują relacje ze swoimi uczniami. Tej wizji takiego odpowiedzialności za tych uczniów i za to, jak ten świat będzie w przyszłości wyglądał, w jaki sposób będą nasi uczniowie w przyszłości go kreowali. Dlatego też tego odpowie- tej odpowiedzialności, przejęcia tej odpowiedzialności i zdecydowania <clears throat> właśnie takiej odwagi w tym, żeby zacząć komunikować tą, tą zmianę, takiego silnego przekonania tego, że warto to zmieniać i w ten sposób też zarazić naszych, naszych nauczycieli do tego, żeby, żeby chcieli uczestniczyć w tej, tej niezwykłej podróży do, do tego nowego miejsca. Oczywiście wytrwałości, i to się wszyscy, którzy wprowadzają te zmiany, wiedzą, jaka jest efektywność tego, te, tej, tej, tej wprowadzania tej zmiany, jak ona się zmienia, jak, jak na początku ta, ta skuteczność tego, tego naszego działania zostaje obniżona yy, i że warto tutaj tą, tą wytrwałość w sobie mieć i wiedzieć i mieć nadzieję i cały czas tą energię do tego, żeby, żeby zmienić. No i wreszcie tej decyzji, bo to wszystko może być, proszę Państwa, ale wreszcie decyzji, żeby to zrobić. Tej decyzji o tym, że to my możemy to zrobić. To jest ta kwestia tej naszej woli, że my mamy wybór, my możemy podejmować tych, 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 tych wyzwań. Proszę Państwa, pokazuję Państwu model, model szkoły <clears throat> akurat. Gdyby Państwo chcieli opowiedzieć, znają Państwo tą szkołę? Być może są tu nauczyciele tej szkoły. To jest szkoła tu niedaleko stąd. To jest szkoła, która jest właśnie zaprojektowana już pod tą zupełnie nową koncepcję, pod nową filozofię. To są sale wykładowe, tutaj sale, w których odbywają się zajęcia. Te takie okrągłe. To są kąciki dla rodziców, którzy tam spotykają się, rozmawiają, czekają. Tu są sale otwarte, przestrzenie, w których uczniowie pracują i, i realizują te, te, te nowe, nowe projekty. No i tam mamy szkołę z, z boiskami, ale też na dachach, trawnikami, gdzie uczniowie też wypoczywają i, i funkcjonują w zupełnie nowych, nowych przestrzeniach. Ale to było bardzo ważne, że poszukiwano dla tej nowej koncepcji takiego, takiej koncepcji szkoły, takiej organizacji tej przestrzeni, żeby ona mogła faktycznie wykorzystać ten, tą siłę tego wszystkiego, co w tej chwili nam dostarcza i technologia, i, i zasoby tej sieci, jak gdyby zewnętrzny świat. Te budynki, które teraz powstają, a powstaje kolejny budynek z drugiej strony Warszawy. Bardzo ciekawa koncepcja. One, one są obiektami multifunkcjonalnymi. To są to są obiekty, które łączą w sobie wiele funkcji. To nie są tylko szkoły. To są biblioteki, to są sale widowiskowe, to są hale sportowe, to są centra biblioteczne, to są centra multimedialne właśnie, to są poradnie psychologiczne. To wszystko w tych obiektach w jednym miejscu tworzymy te przestrzenie oczywiście. To wszystko odbywa się, to wszystko odbywa się zgodnie z tymi nowymi, nowymi koncepcjami. Proszę Państwa, to co jest najważniejsze. Ten, ten krótki wykład, który miał Państwa zainspirować do myślenia takiego odważnego o edukacji, o tym, żeby spędzić ten czas tutaj, te trzy dni właśnie na tym, żeby zmierzyć się z tym nowym wyzwaniem, żeby poszukiwać tego, tego, tej inspiracji, do tego, żeby zacząć odważnie pokonywać te, te, te pierwsze kroki, robić te pierwsze kroki w kierunku takiej nowej dydaktyki. Najważniejsze to, proszę Państwa, żeby to, co jest istotne, żeby to wszystko było tak piękne, ono wymaga naprawdę solidnych korzeni. Korzeni właśnie opartych na pewnych postawach, pewnych wartościach, pewnych nawykach, które musimy w sobie. Jeżeli to wszystko będzie, nie będzie osadzone gdzieś na jakichś takich płytkich zupełnie, niefunkcjonalnych koncepcjach, jeżeli to nie będzie poparte właśnie silnym przekonaniem, jeżeli to nie będzie oparte na takich wspólnych wartościach, które podzielane będą przez tych nauczycieli, na wspólnej wizji, na wspólnej misji, to, to, to drzewo uschnie i te nasze szkoły faktycznie nie będą mogły się tak rozwijać, nie, mogą, nie będą mogły być tak, tak Życzę Państwu owocnego czasu na tych, na tych, na tych spotkaniu trzydniowym i na tych zajęciach i zapraszam grupę do siebie na zajęcia o motywującej roli nauczyciela. To będzie tutaj. Dziękuję bardzo.